Karol Siwecki z licealnej 3A od miesiąca chodzi z Luizą Ciechowicz. Chłopak jest bardzo zazdrosny, dlatego czeka na Luizę codziennie przed domem i odprowadza po lekcjach. Nie pozwala jej nosić obcisłych ubrań i robić makijażu. Zabrania też dziewczynie spotkań z koleżankami.
No, ale te guziczki to zapinasz, wiesz?
Mimo ciągłych kłótni i pretensji Karola, nastolatka jest w nim zakochana i uważa, że jego zazdrość wynika z miłości.
Nie, właśnie widać. I ten sweter też lepiej ubierz.
Będzie mi gorąco.
No co z tego? Trudno. Ej, co ty robisz?
To tylko błyszczyk.
Miałaś się nie malować, mówiłem ci przecież. A co tu masz? Co to jest?
Strój na WF.
Na WF, tak?
No.
Mhm. A to?
<laughs> Na spodenki.
Ty zamierzasz tym ćwiczyć?
Tak?
No, chyba nie, nie ma szans. Nie, powiedz, że cię boli brzuch czy coś takiego, nie.
Proszę cię. Proszę cię.
Nie.
Oddaj mi to.
Nie, nie dostaniesz tego.
Proszę cię. Proszę cię.
Nie.
O, cześć Luiza, to co, po lekcjach u mnie?
Pewnie.
Znalazłem ten film, co szukałyśmy.
O, super.
Luiza, ale po lekcjach idziemy do mnie.
Ale chciałyśmy obejrzeć film z dziewczynami.
No to obejrzysz u mnie.
Kochanie, już się umówiłyśmy.
Mówiłem ci, że po lekcjach idziemy do mnie i obejrzysz go u mnie, jeżeli chcesz. I zapnij do końca ten sweter. Raz, dwa. Już.
Luiza, czemu ty mu się dajesz tak traktować?
Luizie jest przykro, że Karol nie pozwolił jej spotkać się z koleżankami. Dziewczyna ma nadzieję, że jak spokojnie z nim porozmawia, to chłopak zmieni zdanie.
Misiek, dlaczego nie mogę?
Nie i koniec. Jesteś moją dziewczyną i po prostu nie, rozumiesz?
Ale to jest tylko film z koleżankami.
Film z koleżankami, tak? Słuchaj, już wiem, jakie są twoje koleżanki. To zwykłe szmaty i już widzę, jak będziecie oglądały film, okej? Nie i koniec.
Nie mów tak o nich.
Nie mów tak o nich, zachowują się jak zwykłe dziwki. Ty nie umiesz się tak zachowywać, rozumiesz?
To są moje przyjaciółki od gimnazjum.
Tak? Super. No to jestem twoim chłopakiem i to ja cię kocham. Nie będziesz słuchała mnie, a nie jakichś twoich głupich koleżanek, rozumiesz?
Dobra, nie denerwuj się, już pójdę z tobą.
O. Oczywiście nawet nie zdążyłem nic kupić, widzisz? Luiza jest moją dziewczyną i będzie spędzała czas ze mną, a nie z jakimiś koleżankami. A skąd miałem wiedzieć, że ona naprawdę chce z nimi oglądać film? A może zaprosił jakichś kolegów? Nie chcę, żeby inni faceci patrzyli się na Luizę. Ona jest moja.